Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie w poradniku medycznym Na zdrowie. Moim i Państwa gościem jest pani poseł Anna Czech, a tematem naszego dzisiejszego spotkania będzie działalność zespołu parlamentarnego. Witam bardzo serdecznie, pani poseł.
Witam Panią, witam Państwa bardzo serdecznie.
Pani poseł, jest mnóstwo spotkań, mnóstwo podkomisji tych zdrowotnych. Jak przebiega dzień pracy pani, jak to później jest wdrażane w życie?
Praca na początku kadencji to tak powoli, powoli, ale w tej chwili to już coraz więcej jest tych obowiązków, bo coraz więcej tematów, które zostały podjęte w różnych właśnie zespołach, komisjach. I tak jak przyjeżdżam do Warszawy, to w ogóle nie mam czasu na żadne inne zajęcia, tylko wciąż właśnie albo są komisje, Komisja Zdrowia, ale też prowadzę zespół do spraw organizacji ochrony zdrowia, który właściwie tak naprawdę to zajmuje się pacjentem, bo po to ta organizacja i poprawa tej diagnoza najpierw, a potem wnioski w celu poprawy, aby pacjentowi po prostu było lepiej w tym systemie, co nie jest łatwe zresztą w żadnym kraju nie jest to tak łatwo i tak idealnie wszystko rozwiązane. Ten zespół już odbył 64 posiedzenia. To jest naprawdę bardzo dużo i chyba jesteśmy, nie wiem czy najbardziej, czy jednym z najbardziej pracowitych zespołów, a charakteryzujemy się też tym, że po każdym posiedzeniu, tam na paru posiedzeniach nie było wniosków wypracowanych z różnych powodów, ale wypracowane są wnioski, nawet jedna taka strategia jest wypracowana co do w ogóle systemu organizacji, systemu ochrony zdrowia. A teraz piszemy wnioski i na te wnioski oczekujemy odpowiedzi. No nie zawsze ta odpowiedź jest taka, na którą byśmy oczekiwali tej odpowiedzi, bo nie zawsze od razu można sprawę, że tak powiem, rozwiązać. No ale my w tematach wielu, które są bardzo ważne, jesteśmy konsekwentni i piszemy wnioski. One są kierowane do ministra zdrowia, do prezesa Narodowego Funduszu Zdrowia, który bardzo zawsze konkretnie i rzeczowo odpowiada, do ministerstw na przykład rodziny i pracy, czy do innych.
Czyli rozumiem, że ta pani praca, ona później przekłada się na inne ministerstwa też.
Tak, ona się przekłada na inne ministerstwa, nawet do ministra finansów, bośmy szukali też jakichś środków, które mogłyby wspomóc system finansowania ochrony zdrowia.
Także tak się przekłada głównie do ministra zdrowia. Naszym obszarem jest bardzo dużo.
Rozumiem, że tematów podjętych, które to...
Jest bardzo dużo.
Jest jakiś zakres, wokół którego się poruszacie, czy po prostu od A do Z?
Niektóre... Tak, jest od A do Z. W naszym zespole on się charakteryzuje tym, że są posłowie nie tylko z Prawa i Sprawiedliwości, ale też jest poseł z innych opcji, z Platformy, nawet do Nowoczesnej, która teraz już tam zmieniła barwy, ale ci wszyscy, którzy pracują w systemie ochrony zdrowia i mają doświadczenie. Wiele zespołów było poświęconych onkologii, ale to na przykład rak piersi, rak jelita grubego, ogólnie organizacja tego systemu, jeśli chodzi o onkologię.
No, onkologia jest takim tematem, że tu nie da się nie poświęcić dużo czasu.
Biorąc pod uwagę to, tak, tu jest dużo. Hematologia, medycyna personalizowana, to wszystko żeśmy wypracowali te wnioski, ale ważne, co jest najważniejsze? Bardzo ważne jest to, że są posłowie, ale też na każdy z tych spotkań zespołu przyjeżdżają eksperci, profesorowie, specjaliści krajowi, specjaliści wojewódzcy, znane autorytety w danej dziedzinie.
Czyli nie debatujecie tylko w swoim gronie, tylko jest szerokie spektrum ekspertów, który...
Nie. Nie, zawsze bardzo szerokie spektrum ekspertów. Przybywają eksperci medycyny, profesorowie, wybitne postaci z medycyny, krajowi specjaliści, osoby, które są, że tak powiem, zainteresowane tematem, stowarzyszenia, na czele których stoją też na przykład medycy, ale też stowarzyszenia grup pacjentów zainteresowanych danym problemem, na przykład Amazonki, na przykład pacjenci, Koalicja Pacjentów Onkologicznych, którzy przeszli chorują na różne choroby i właśnie oni też towarzyszą nam i spotkanie przebiega w ten sposób, że jest dyskusja czy wystąpienia, a później ci, którzy brali udział w tej dyskusji, mają prawo wnieść mailem do nas, że tak powiem, swoje postulaty, bo część się notuje, to wszystko jest nagrywane, wszystko jest w systemie. I my potem formułujemy wnioski do odpowiednich instytucji i tamte stowarzyszenia też w tym uczestniczą poprzez to, że składają te wnioski, ale podpisują posłowie.
Był realizowany program Rozmowy Niedokończone z Pani telefonicznym udziałem. Był akurat tematem rozmów była choroba Leśniowskiego Crohna i później na komisji właśnie pojawiło się...
Tak. Mieliśmy ostatnio właśnie tak, pojawili się, dzwonili do naszego właśnie zespołu przedstawiciele takiego, to jest stowarzyszenia z Łodzi, młodzi ludzie, którzy właśnie dotknięci są tą chorobą. I oni też przyjechali na nasze ostatnie spotkanie. Wprawdzie to była prezentacja takich indeksów zdrowotnych w zakresie onkologii i raka piersi, czyli to polegało na tym, bo też Analizujemy to, jaka sytuacja jest u nas w Polsce, a jakie te indeksy są w innych krajach, czyli gdzie się pozytywnie wyróżniamy, a gdzie negatywnie, gdzie trzeba jakie kierunki wyznaczać. To ogólnie w ochronie zdrowia i w tym. I tutaj przyjechali właśnie ci przedstawiciele z Łodzi, bo z programu, w którym żeśmy rozmawiały na temat choroby Leśniowskiego, żeśmy się poznali i przedstawili mi właśnie, już uczestniczyli w zespole, a potem jeszcze pozostali po i właśnie będą formułowane wnioski do ministerstwa, bo to chodzi właśnie o kolejne sprawy. No, tutaj w tym przypadku chodzi o to, aby choroby biologiczne, tak, bo drugiego, trzeciego rzutu, bo nie wszyscy reagują na ten pierwszy rzut, a ta choroba jest też bardzo dotkliwa, może nie są to aż tak kosmiczne pieniądze, także aby tym kolejnym ludziom po prostu poprawić los, to właśnie będziemy występować, będę występować do ministerstwa, aby uznać, jeśli Agencja Oceny Technologii najprawdopodobniej oceniła to pozytywnie, żeby to w jakiejś kolejności po prostu uwzględnić to leczenie, finansowanie tego leczenia.
Zostały wdrożone leki. Mhm. Tak.
Także ten zespół jest bardzo, bardzo żywy, zgłaszają się do niego ludzie, ustawiamy w kolejce tematy, no bo jest już kolejka co do tego, jakie tematy podejmować. Tam zaraz w następnym spotkaniu będą problemy szpitali wojewódzkich, do które są takiego drugiego poziomu.
Ale też tematem była opieka o osób starszych. No, nam zawsze leżą seniorzy na sercu,
Tak. Parokrotnie. Bardzo nam leży na sercu oczywiście ten tematem, bo to się zawsze przewija nawet tej organizacji, nawet tych szpitali, więc parokrotnie podejmowaliśmy temat osób starszych. Uczestniczyli geriatrzy.
bo oni jednak nie są do końca zaopiekowani.
Nie, nie są, to po prostu trzeba zmienić.
Potrzeba większego nacisku na to.
To trzeba zmieniać, musi być większy nacisk, bo o tym się mówi, ale to nie jest tak do końca załatwione.
Tak.
Jest tych geriatrów, którzy właśnie... Geriatra wykład, czy to pani profesor, czy jakiś specjalista, zaczyna wykład od tego, że pokazuje nam kartkę papieru, na której pismem wypracowanym osoby nawet starszej są po kolei leki wypisane, cała strona leków i ile czego zażywać. Ponieważ oni otrzymują od różnych specjalistów właśnie te leki i potem zażywają. Dlatego wypracowywaliśmy też taką zasadę, aby i też żeśmy to kierowali, żeby przynajmniej raz na pół roku lekarz, załóżmy pierwszego kontaktu, był zobowiązany do tego, aby sprawdzić, jakie leki zażywa jego pacjent, prawda? Tośmy pisali, że powinno być wdrożona taka zasada.
No to by wiele ułatwiło naprawdę.
Tak, to naprawdę, to jak tej kadencji nie zdążymy, to by wiele.
Pomogłoby osobom starszym. A też chciałam zapytać, czy na takiej komisji też rozmawiacie o tym, że na przykład potrzebne jest więcej takich miejsc, w których Osoby starsze byłyby w 100% zaopiekowane przede wszystkim.
Zaopiekowane. Jeszcze wracając do tego tematu, to ci słuchacze, którzy nas słuchają, a którzy mają taką kartkę i listę, na której są zapisane, to proszę Państwa, to przyjdźcie raz na kwartał, raz na pół roku do lekarza pierwszego kontaktu i pokażcie mu tę listę.
Mhm. O, takich jest na pewno bardzo dużo.
I zapytajcie, czy nie ma problemu, czy które z tych leków one się wzajemnie wykluczają, nie kolidują.
Nie kolidują ze sobą, oczywiście, że tak.
Tak. Jak sami przyjdziecie, na pewno lekarz, wasz lekarz pierwszego kontaktu na pewno zweryfikuje tę listę. Można też pytać, on może zapytać lekarza geriatry, który może być tylko konsultantem, bo tych geriatrów nie jest tak wielu. Myśmy też pisali we wnioskach, żeby udrożnić system, czyli poprawić system kształcenia geriatrów po to, żeby właśnie oni mogli być tymi konsultantami, czy na tej pierwszej linii pracować, jak to jest możliwe. Ale ważne jest, żeby samemu o tym pamiętać, żeby tak wielu leków nie zażywać, bo to na pewno nie jest potrzebne, to na pewno
I też opiekunowie osób starszych powinni o to zadbać, żeby jednak zwrócić uwagę na tą listę leków, ponieważ w zatrważającym tempie ona czasem rośnie z miesiąca na miesiąc.
zwrócić. Tak jest. I o tym też piszemy. Także rośnie, rośnie i to naprawdę nie jest dobre.
A później tylko
Wydaje się duże pieniądze i to w ogóle nie pomaga, a wręcz szkodzi. Ja pamiętam taką osobę, to mnie też zainspirowało do tych spotkań. Nawiasem mówiąc, ksiądz taki znany mi przyszedł w jakiejś innej sprawie i mówi: tata, jak wrócił z oddziału geriatrycznego, nawiasem mówiąc w Gorlicach, to po prostu ożył, bo tam jest bardzo dobry geriatra, który zweryfikował mu tę listę leków i przestał być zatruty. Zaczął po prostu inaczej funkcjonować. Także naprawdę trzeba to weryfikować. Natomiast jeśli chodzi o, też pisaliśmy o tym, że trzeba dla osób starszych.
gdzie takie ośrodki budować, jak tutaj, czy pani właśnie mówi o Gorlicach, czy nawet tutaj.
Tak, trzeba tak. Po pierwsze muszą być, najlepiej jak osoba funkcjonuje w domu, gdy ta opieka domowa jest zorganizowana. Nad tym też trzeba pracować. Na pewno będziemy nad tym pracować, żeby każdy się czuje najlepiej we własnym domu. Nawet jak jest niewyremontowane, nie takie doskonałości, ale to są własne kąty.
Ale to własny kąt, dokładnie.
Własny kąt. To tak zorganizować, żeby te osoby przychodziły, które się opiekują, to można zorganizować albo starać się to coraz lepiej robić. Natomiast jeśli ktoś nie jest w stanie, bo tak też się dzieje, no to żeby mógł trafić, nie czekając nadmiernie długo do tego zakładu opiekuńczo-leczniczego albo do DPS-u. Do tego ZOL-u to naprawdę czasem długo trzeba czekać. To widać, to w szpitale mają problemy z tym, żeby pacjenta przekazać do jakiegoś ośrodka. Czasem musi się przekazywać do ośrodka dalej położonego, a nawet no, rodzina potem ma problemy z odwiedzeniem, bo nie każdy jest w stanie się zaopiekować. Najlepiej, gdy rodzina się jest w stanie zaopiekować.
tym pacjentem. Także na pewno te zole, na pewno te ośrodki trzeba budować, trzeba do tego dążyć, żeby to było bardzo przyjazne miejsca, żeby ludzie tam mieli tą namiastkę domu. Ci, którzy mają,
I też, żeby personel był przyjazny, bo to też nie zawsze idzie w parze.
żeby był przyjazny personel. Pielęgniarki, tak. W większości się starają, to dużo zależy też od kierownika, jaki nadaje ton, prawda? Jak kierownik jest przyjazny, jak jest otwarty, to i to przenosi się na personel, który jest przez niego zatrudniony. Także dla pacjentów, którzy są chorzy jakąś wielochorobowością, muszą trafić do tego zolu, którzy nie są tak chorzy terminalnie, jak na przykład pacjenci, którzy mają chorobę onkologiczną albo inną chorobę nieuleczalną. I te miejsca...
A czy powstają już właśnie w Polsce takie ośrodki, które pomogłyby bliskim zaopiekować się właśnie osobą chorym onkologicznie?
No tak, na pewno takie ośrodki są, ale powstają, bo mogę też pochwalić się, czy podzielić się, może bardziej to jest trafne określenie, podzielić się informacją, że tutaj właśnie też w Tarnowie obok Szpitala Świętego Łukasza powstaje taki ośrodek, już jest blisko zakończenia. Ośrodek dla chorych, tych, dla których zakończono, nie ma już możliwości leczenia onkologicznego. Pacjent czasem jeszcze nawet funkcjonuje, prawda, ale rodzina się nie może nim zająć, więc może trafić właśnie, będzie mógł niedługo trafić do tego ośrodka. To po pierwsze, jeśli ktoś jest samotny i nikt się nim nie jest w stanie zająć, więc zajmie się nim to hospicjum tutaj w Tarnowie, obok Szpitala Świętego Łukasza.
Czy to będzie duży ośrodek? Dużo osób będzie mogło tam przebywać?
To będzie ośrodek, który jednoczasowo może przyjąć nawet 28 osób. To jest dość dużo, bo o to chodzi, żeby taki ośrodek też był namiastką domu. Bo takie hospicjum to jest dom dla chorych nieuleczalnie. Jest świetlica, tam jest piękna kaplica, tam jest, znaczy w tej świetlicy to będzie można nawet swoje zainteresowania kontynuować, czy to malarstwo, czy jakieś inne, bo pacjenci tam, niektórzy przebywają krótko, mogą przebywać załóżmy 2-3 dni, ale są pacjenci, którzy przebywają też przez kilka miesięcy, osoby samotne i także musi tam być miejsce dla nich, tam też będzie miejsce w tej świetlicy, gdzie będzie można upiec chleb, czy jakiś placek, po prostu żeby zapachniało, żeby się poczuło dom. A oprócz tego w pokojach one będą jednoosobowe z opcją do dwuosobowych, miejsce dla osoby bliskiej, dla rodziny, gdzie będzie można przez całą dobę też czuwać i wyjazd do takiego ogrodu, który jest wspólną częścią dla wszystkich, czyli tworzymy takie miejsce, taki przedsionek nieba, gdzie każdy będzie czuł się, mimo że jest tak chory, nieuleczalnie, że już medycyna rozłożyła ręce, że lekarze rozłożyli ręce, ale No jest to blisko szpitala, będzie też mógł lekarz wstąpić, podejść, skonsultować, jeszcze ta spokojniejsza, bo to widać z odległości.
Zawsze podejść, oczywiście skonsultować. To też rodzina chyba będzie spokojniejsza, że ktoś, czasem można nie dopatrzeć czegoś w domu, po prostu odwrócić się i może coś się wydarzyć.
Tak, tak. No więc o to chodzi. A przede wszystkim tam na tym to będzie polegało, żeby unieszkodliwić, zniwelować ból. Żeby zniwelować ból właśnie metodami takimi najnowocześniejszymi, żeby dać tą opiekę medyczną na najwyższym poziomie, jaki tego wymaga pacjent. No i żeby po prostu zaopiekować się tak po ludzku, żeby każdy poczuł się, że jest po prostu kochany i potrzebny do każdego dnia i być może te dni ostatnie były szczęśliwe. <laughs>
Życzylibyśmy sobie, żeby więcej było takich ośrodków i takich osób, które dbają o to, żeby powstały takie ośrodki. Rozumiem, że tutaj Pani jest na czele tego.
Myślę, że to jest bardzo potrzebne. Myślę, że to jest bardzo potrzebne, bo tak naprawdę to nie jesteśmy wciąż piękni i młodzi, tylko w końcu ta młodość przechodzi w starość. Uroda też zanika, ale najważniejszy jest ten duch. Jakim po prostu, jaka jest nasza duchowość, jakim jesteśmy ludźmi, jak potrafimy nawzajem się na siebie otworzyć, obdarać siebie dobrymi uczuciami i miłością. I to jest największa, największa wartość. Przytulić tego przenośni, czy praktycznie tego, kto potrzebuje tej pomocy, kto potrzebuje tej miłości, tego zaopiekowania.
A czy do tego ośrodka będą mogły zgłaszać się osoby, które na przykład nie pochodzą z Małopolski, bo tu ośrodek znajduje się w Tarnowie. Jakbyśmy mieli kogoś, powiedzmy, z Wielkopolski chociażby.
Tak, no ten ośrodek od początku, od założenia, to jest ośrodek, który będzie miał kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia, czyli każdy może tutaj przyjechać, obojętnie z jakiego końca Polski. Mało tego, ponieważ to będzie prowadzić fundacja, to założenie jest takie, że w miarę możliwości nawet osoby, które nie są ubezpieczone, a znajdą się w takiej sytuacji, też będą zaopiekowane. Niczego nie będziemy wymagać, po prostu będziemy pomagać tak, jak pomagamy bezdomnym, nie oczekując, nie pytając dlaczego. Tak tutaj też w miarę możliwości to będziemy się starali pomagać po prostu każdemu, kto tej pomocy potrzebuje, po to, żeby pokazać, że najważniejsza jest miłość.
Czy każdy poseł, który pracuje właśnie w zespole parlamentarnym do spraw zdrowia, może pochwalić się tyloma osiągnięciami w dziedzinie medycyny, co Pani?
<laughs> Nie wiem, myślę, że każdy na pewno <laughs> może się na pewno pochwalić różnymi osiągnięciami. Każdy ma swoją, że tak powiem, obszar zainteresowania. No, jedni są lekarzami.
No, Pani jest dla nich chyba wspaniałą inspiracją do działania przede wszystkim, że Nie, moja praca, Pani praca nie kończy się tylko w Warszawie, tylko jakby przenosimy ją z powrotem tutaj do Tarnowa i cały czas działamy.
No nie. Tak, bo najważniejsi są właśnie ludzie. Ile jesteśmy w stanie dać z siebie, to wydaje mi się, że to ma sens i o to chodzi przecież w życiu, bo tak naprawdę to, no mówię, chwilę jesteśmy na tej ziemi. Nasze życie się potem przemienia. Oby się dla jak największej ilości ludzi to życie przemieniało po prostu w tą dobrą stronę, aby w tym momencie, gdy znajdą się właśnie w tej sytuacji, mieli to wszystko, co pozwoli im na to, nawet gdy wcześniej błądzili, odnaleźli siebie. I po prostu to przejście było dla nich piękne i miało po prostu no, głęboki sens, że przechodzimy na tą dobrą stronę.
To życzę, aby ten ośrodek powstał jak najszybciej, bo na pewno będzie bardzo potrzebny wszystkim pacjentom, nie tylko tutaj okolicznym, ale z całej Polski.
Ale wszystkim, jak najbardziej.
Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie, za dzisiejszą rozmowę. Bardzo dziękuję wszystkim Państwu za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam na kolejny odcinek Poradnika Medycznego Na zdrowie już za tydzień o godzinie 16:10. Z Panem Bogiem.